Strasznie jest gdzie?
Leży.
Habi, jaka forma!
No, słuchaj, najpierw Polski.
No.
Na pewno to nie będzie.
<laughs> Plantuję.
Ja za tym leży.
Jest tam, dalej.
Spoko.
Na wejściu jest, brawo.
Leży. No to jeden na B, tak?
Full info, panowie, generalnie.
Co jest, kocie? Sobie. Ej, wszyscy B poszliście.
Daj może tutaj busta, co?
Znajduję longa.
Sany. Daj busta tutaj, Sany. Oha, już side.
Momencik.
Nie idę side.
No, ja film.
Leży. Nice.
Leżą, leżą trzech, dwóch. Jeszcze.
Jest last.
W side.
Fight.
Brawo.
Pięknie.
Chłopaki,
Świetna runda.
Ale ustawka.
generalnie, słuchajcie, next stanie gramy Holandii, bo ja mam na tej Holandii ping.
O.
Nie wiem czemu, ale zawsze mam na niej ping.
Okej.
Nie tak o.
No dobra, to zrobimy tak, żebyś tego pingu nie miał, dobra? Możemy ci ogólnie wziąć ten ping, będziesz miał 0.
W porządku, w porządku.
No racja, racja. Habi, real.
<laughs> Rel. Rel. Ty, kolega na B, kto to jest?
No ja.
Daj tutaj może busta, co?
Dobra.
Sympatyku.
B sporo.
Belonga macie. Belonga macie.
Widzisz Belonga stąd, czy nie?
Nie. Znaczy widzę też, ale tak pół na pół.
Czekaj. Ja sobie powoli idę, nie?
Na w ogóle tam coś się dzieje.
Ty, no to właśnie chyba jest jakaś bitwa tam na to.
No do nich nie daje informacji w ogóle żadnej, to co w ogóle jakiś amator?
Nara, ładnie.
Idź mi daj, ja idę zeta.
Fleszuję górą.
Nie, idę zetkę, idę zetkę.
Nie wjechali. Teraz dopiero wjechał. Ja mam zero.
Nasz kolega leży.
Jeszcze jeden.
Tak.
On na głęboko jest.
Chodźcie, podejdziemy go.
No dawać go tam, sztywno. A ja idę blok, jak cofnę go, bo może mi dojść.
Może być w tym. Nie ma. Teraz dojeżdżamy, Żebix. Brawo.
Z lewa do prawa.
Reakcja Boga.
Tak wygląda zabawa.
No to było dobre akurat, ci powiem.
Solo A jestem. Chcesz.
Ej, daj, no to nieźle.
Ty, kolega by ci powiedzieć, chodź, no chodź tu, kumpel.
Gdzie? No idę w sumie, idę.
Long, long, long.
To dawaj tu.
No jestem.
A czy jest?
Tak.
Nie strasznie jest gdzie?
Leży.
Kwadrat.
Brawo.
Daj może busta, co?
Ja tam, czekaj.
Jest przy AMC.
Daj busta tutaj, co?
Kwadrat jest przy longu. I long.
Siema. Brawo.
Nice. Nara, 3-0.
Znaczy i broń lepsze.
Właśnie nie ma. Ja to CM-kę wezmę chyba.
O kurde.
P9 rzucam.
Dobra.
Dobra, dobra.
No kurde, na bogato każdy leci.
No a jak?
Ten mecz zaczyna się obiecująco, ci powiem.
Chyba pierwszy taki dzisiaj dla was, nie?
Nie.
<laughs> Ty, Sany.
Dobra, jeden po głowie.
Znajduję belong. Ale belong.
B są? Gdzie są?
Mid, trzech.
No dobra, podszedł.
Mid, full.
Belong.
Mit jest.
Belong dwóch.
Wyjdzie mi zaraz.
Minus 75.
Minus 81.
Dobra, tutaj są goście, jak chcesz. U mnie typy.
Spojrzę ta.
Dobra, są tam Polaka tam.
W smoku są, w smoku są.
W smoku siedzą tam.
Belong. No a tam mamy typa, który nie ogarnia tego właśnie, że w smoku tam siedzą.
Żeby ci nie zbejtował tylko. Nice.
No i jest A.
Pomóżcie Ebixowi, ZK. Brawo.
Nie, plecy.
Lewo. Nie no, ogarnia.
I zetka był.
Las malała. Jeden ma 19 HP.
Kurde.
Las ma 19.
No i weź mi spróbuj ZK.
On zece cały czas.
Dobra, napisałem 19.
Do shorta obieg.
Ale w smoku on siedział chyba.
Dawaj teraz.
Nice, ugrał.
Ugrał.
No i gitara, no.
Znowu chyba.
Patrzcie.
Nie ugrał.
Bateria. <laughs>
Depresja będzie miał chłopak biedny.
Wiesz, daj mi może tam busa, co? Sani.
Dobra, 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 możemy tam zagrać.
Flesza dają. Daj tutaj, hej.
Masz go.
Mit. Mit.
Palak dobry.
68. Drop. Woda i ten.
Leży jeden.
Mit.
Dobra, ten kolega ma najlepsze piki, człowieku.
Leży. Jeszcze dwóch jest.
Mogę być do, czy nie?
Nie.
No.
Na pewno to nie będzie.
Leży.
O, Habi, co ty tu kręcisz? Ja mam to nagrane ci powiem, wiesz?
A kręcę enemy jak Rolo. Rolo kebab.
To nieźle ty z tym rolo.
No bo ja robię rolo kebab. Tego jeszcze nie było. I to kręcony.
No to było niezłe.
No takie skromne.
Ci powiem. A to lawasz czy tortilla?
Ja ogólnie sosy ostre. <laughs>
<laughs> Ale lawasz czy tortilla?
Dobra, ej się kochanie.
O, ej, ej, to
Ty, ja to chyba
Dobra.
kurde, no.
nagrałem, Habi, wiesz?
Nice.
Biała
Biała na
Jeden gra B.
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 A.
Ja patrzę belonga jak coś.
Ja podchodzę belonga. Daj flesza może, co?
Oka.
Dasz go tutaj flesza?
Tak, proszę bardzo.
Dawaj. Leży, bra. Dzięki za flesza. Chyba jeszcze jeden tam jest, na tym B.
To kolega mało tam zrobi, widzę.
Weź tutaj sprawdź to.
No właśnie ja tam patrzę, ale tam kurczę nikogo nie ma.
Nice, brawo.
A weźcie chłopaki, dajcie mi troszeczkę zabić, bo ja bym chciał chociaż na plus zrobić w tym meczu, bo kurczę.
Oj, ty się doskoczyć, lol, nawet nie widziałem. You are best team in my life. I'm very pleased. Fajnie.
Że się bardzo cieszę, mówi.
Tak.
Chodź tu buścika, co?
Dawaj.
Albo nie, no na razie nie, jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie, bo spaliłeś to po co?
A ty masz M16, tak?
Tak.
Jak to co? No to zaraz tam wychyli ty. Dobra, nie ma nikogo.
Skocz, co? Skocz.
Nie ma nikogo.
A coś.
A są.
Fleszuję, góra.
Czekajcie.
A nie fleszuję, nieźle. Sorry.
Czekajcie, jak blok podejdę. Zaraz będę miał blok. Mam blok.
Nie wiem, jak nie dostaję. 86 minut, po nodze jest. O, to ten.
Side. Nice. Tam może jeszcze być.
Mogli lotnąć.
Plecy mogą być w ogóle odmina.
No, chodźcie na B.
Widział go ciężko.
Teraz cicho, cicho bym prosił, bo ja podchodzę na plecy.
Dobra.
Dobra, prosimy o ciszę, bo kolega podchodzi plecy.
Tam jest gość.
Tak, dokładnie.
Tam jest gość, jak coś. Dajcie mu najdasz coś.
On przybije tego smoka. Rzuć mu.
Leży.
Kocie, proszę.
Jest ten gościu, tutaj gościu jest. Ej, dawaj busa od razu, Sani. Ty pierwsze tempo tam góra. Ale lagi ty.
Blok.
A belong?
Dziękuję.
Jesteś belong czy nie?
Nie wiem.
Blok jest.
Nie ma belonga.
A, wchodzą.
A.
Belong czysto.
Leży, leży, leży. Blok, mid.
Idź do lewej.
Ja mam 0.
Daj tej busa, co Sani, ja tu. No dobra.
Dobre busy na raście.
Ja na long był.
Blok, long.
Coś tam w tym bloku coś tam był. Jest tam, dalej.
Spoko.
Na wyjściu jest, brawo.
Leży.
Chodźmy stąd.
Ja long był cały czas.
Mid.
Nice.
Leży.
Ja long last.
Long last, no.
A blok jest czy nie? Nie ma.
Nie, nie, long, no, a long, a long.
Nie, A long last.
Jak to? Przy namidzie siedzi.
On był.
No nie tak miało być.
Podjeżdżają B.
L, B, B.
Fleszuję. Jeszcze więcej. Wchodzą. Od góry jeszcze będą. Palę górę.
Są góra, są góra.
Dobra.
Jest long, long, long i tam blok.
No timing. Minus 99.
Leży.
Minus 99 jestem.
Dobra, leży, leży.
Ale już leży.
I okno.
Ta. Leży.
Ha, Habi, jaki skoczek.
Fleszuję góra. Wchodzimy, dawać. Pierwsze tempo od razu wyjazd. Oni się normalnie nie kapną. Dobry fleszyk.
O kurde. <laughs> Zaplantuję.
Jest za tym, leży. Nice. Mid wchodzi.
Mam autyzm. Plecy macie.
Leży. Plecy? Ta.
Tak.
Leży. Jeszcze jeden? Tak.
Nie wiem.
Ten Hubert, mogłeś mi go tam pożyczyć, chociaż.
Leży.
Ładnie.
Pożyczyć. Pożyczyć. Po tym Fortnite w ogóle skill siedzi, nie?
Dobra, chodźmy. A, wjazd.
Dobra.
O Boże, dobra.
Fleszuję góra.
Przeszywali ja.
Mid jeden.
Ja tam dam.
Blok będą.
Jest side do lewej i long.
Tutaj. Leży.
Leży.
Jeden side.
Plantuj.
Przeszywali.
Ej, mi da. Mu leży.
Nice. Habi dojeżdża. Tam jak McQueen.
Leży.
Brawo, to jakiś dzisiaj dobry meczek poszedł teraz.
No to.
No to mam nadzieję, że odbiliśmy za całe wasze MMR-y dzisiaj.
No raczej nie, bo ja jeszcze nie 80.
Habi, jaka forma!
No, słuchaj, najmniejsza Polski.
45 na później.
No ty, no to plus 47 to ma fajnie, mi się podoba to, nie?
Plus 55 niestety. Tylko 55. Pozdrawiam.